Najmłodsi mieszkańcy gminy Żyraków zakończyli lato. Piknik był podsumowaniem wakacyjnych zajęć z biblioteką. Przez cały sierpień dzieci z Polski i Ukrainy brały udział w ciekawych warsztatach. Poznały między innymi legendy z obu państw i stworzyły własne gry planszowe oraz biżuterię.
Bardzo dobrze. Bardzo fajnie, chillujemy. Jest super.
Świetne są, dzieci się świetnie bawią.
Dobrze.
A wszystko, wszystko pięknie jest.
Tylko się cieszyć i uczestniczyć w takich imprezach.
Na najmłodszych czekało wiele atrakcji. Dmuchańce, zabawy z animatorami, wata cukrowa oraz gry wielkoformatowe. Skonsultowaliśmy z nimi, która z tych rzeczy była najlepsza.
Wata cukrowa i ta kolejka do niej.
Z, z posypką.
Ten dmuchaniec jest ciekawy. Ten zabawy.
Mi się daje, że te zabawy, co tam są zrobione przez panie. I jeszcze jest dużo malowania na przykład na folii, to razem z dziewczynami to robiłyśmy.
Piknik spodobał się nie tylko dzieciom. Głos zabrali również dorośli, którzy chętnie zobaczyliby więcej podobnych imprez na terenie gminy.
Powinny być, jak najbardziej.
Co tydzień, co tydzień, wakacje.
Bo u nas brakuje takiego czegoś.
Jak najbardziej. Na wakacje super sprawa.
I ja do tego też się przyłączam, chcemy więcej.
Piknik został zorganizowany w ramach programu Wakacyjna AktywAKCJA. Dzięki wsparciu Fundacji Polski Fundusz Rozwoju, żyrakowskie biblioteki i świetlice mogły przeprowadzić warsztaty Aktywne zajęcia w bibliotece i Wakacje z kulturą. Jak mówią inicjatorzy, w przyszłym roku również podejmowane będą działania, aby znów zorganizować podobne zajęcia oraz festyn.
I takie zajęcia właśnie odbywały się w miesiącu sierpniu we wszystkich bibliotekach, a na zakończenie właśnie był zaplanowany piknik integracyjny, podsumowujący właśnie nasze aktywne wakacje w bibliotece.
Nieoceniona okazała się pomoc młodzieży z gminy Żyraków, która brała udział w przygotowywaniu animacji dla młodszych kolegów.
Muszę powiedzieć, że zawsze mogę liczyć tutaj na naszą młodzież, jest chętna, zawsze zaangażowana, także cieszymy się, że, że są i, i że się dobrze bawią wraz z młodszymi i, i najmłodszymi dziećmi.
Wydarzenie odbyło się na terenie Zespołu Dworsko-Parkowego w Żyrakowie. Do zabawy zaprosiła Gminna Biblioteka Publiczna w Żyrakowie razem z filiami.